Yeah, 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 yeah. Na zegarku 2 w nocy, w mojej głowie ciągle dźwięk. Nie chcę słyszeć twoich plotek, wolę ciszę, wolę dźwięk. Robię ruchy, jakby film, w którym reżyserem ja. Twoje słowa jak zwiastuny, nic się z nich nie dzieje, pa. Wszystko kręci się tu wokół, ale ja nie tracę pion. Twoje dramy, twoje wojny, dla mnie to jest tylko szum. Ludzie patrzą, jak to robi, czemu znowu wchodzi w trend. Bo nie pytam, czy mogę, tylko robię, to jest sens.
W moim filmie gram pierwszoplanowo. Zero dubli, wszystko robione na nowo. Nie potrzebuję twoich scenariuszy.
Mam swój klimat i swoje dusze. W moim filmie błyszczy miasto nocą. Nikt mi nie mówi, co jest za mocą. Piszę wersy, a ty śpiewasz z echem, bo ten beat już viral, leci w eter.
Pali się feed, bo wrzuciłem nowy klip. Nie ma lipy, tylko styl, który robi klik. Nie gram w gry, choć mam w sobie tryb God mode. Każdy mój wers jak kod odblokowuje flow. Nie mam złota na szyi, ale mam złoto w głowie. Nie muszę się świecić, żeby być ikoną w słowie. Mówisz, że to fart, nie, to lata na backstage'u. Teraz światła na mnie, zero stresu, zero fejków. W moim filmie gram pierwszoplanowo. Zero dubli, wszystko robione na nowo. Nie potrzebuję twoich scenariuszy.
Mam swój klimat i swoje dusze.
W moim filmie błyszczy miasto nocą. Nikt mi nie mówi, co jest za mocą.
Piszę wersy, a ty śpiewasz z echem, bo ten beat już viral, leci w eter.
Ludzie pytają, skąd ten błysk wokół. To z tych nocy bez snu i poranków bez spokoju.
To nie bajka, to walka, to nie sen, to projekt. Każda linijka to krok, każdy beat to mój oddech. Już nie patrzę w tył, tylko w przód jakby pęd. Nie gram w cudze role, tylko w moją, dzień po dzień. Mam ten vibe, jakby lato nigdy się nie kończyło. Chcesz mnie zatrzymać, za późno, już się rozkręciło. Nie ma limitów, kiedy robisz to z serducha. Mój numer gra w aucie, w klubie, nawet u twojej kuzyna. Możesz śmiało nucić, przecież też tu jesteś statystą. A ja reżyser, scenarzysta i główny głos w tej historii.
W moim filmie gram pierwszoplanowo. Zero dubli, wszystko robione na nowo. Nie potrzebuję twoich scenariuszy.
Mam swój klimat i swoje dusze.
W moim filmie błyszczy miasto nocą. Nikt mi nie mówi, co jest za mocą.
Piszę wersy, a ty śpiewasz z echem, bo ten beat już viral, leci w eter.
W moim filmie gram pierwszoplanowo. Zero dubli, wszystko robione na nowo.
Nie potrzebuję twoich scenariuszy. Mam swój klimat i swoje dusze.
W moim filmie błyszczy miasto nocą.
Nikt mi nie mówi, co jest za mocą. Piszę wersy, a ty śpiewasz z echem, bo ten beat już viral, leci w eter.